I zapraszam w takim razie z już opóźnieniem Pana do, do wysłania następnego referatu o ojcu Jacku Woronieckim, o zaletach i wadach polskiego katolicyzmu. Program ciągle aktualny, a wygłosi go przedstawiciel znakomitego środowiska Christianitas, Michał Jędryka. Zapraszamy serdecznie. I prosimy o dyscyplinę czasową. Skoro mamy mówić o e, ocenie polskiego katolicyzmu przez e, ojca Jacka Woronieckiego, to e, zawsze warto się zastanowić, z jakiego punktu widzenia taka ocena następowała i jakie kompetencje miał ojciec Jacek, e, żeby diagnozę polskiego katolicyzmu, żeby diagnozę polskiego katolicyzmu dokonać, a nawet zaproponować swego rodzaju terapię. E, te kompetencje już zostały zarysowane tutaj trochę w tych poprzednich wystąpieniach, bo widzieliśmy jego życie, widzieliśmy jak bardzo był w to wszystko zaangażowany i właściwie to by wystarczyło za uzasadnienie, że miał prawo do tego, tak, żeby w pewnej diagnozy dokonywać i pewne rzeczy proponować, ale chciałbym tu powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy. Bo ojciec Jacek nie był socjologiem, nie prowadził badań statystycznych, prawda? żadnych żmudnych badań statystycznych, nie wybierał żadnych prób reprezentatywnych, nie liczył żadnych średnich, a jednak pewnych diagnoz dokonywał. Był po prostu miał dwa powody. Z jednej strony był kapłanem, duszpasterzem i znawcą dusz ludzkich. Tu była mowa w siostry wystąpieniu właśnie, y, ilu osób był spowiednikiem i, i jak y, był ważny jako spowiednik dla tych osób, ale y, jako spowiednik był właśnie znawcą dusz ludzkich. Y, I na tej podstawie z jednej strony dokonywał oceny. I można powiedzieć, że to była ocena intuicyjna. Ale historia pokazuje że takie oceny intuicyjne bywają bardzo trafne i y, bywają często podstawą programów, które y, trafiają w samosedno i i przynoszą wspaniałe owoce, tak trzeba powiedzieć. No wystarczy tutaj wspomnieć y, diagnozę i program y, błogosławionego y, kardynała Stefana Wyszyńskiego, prawda, o y, w czasie y, przygotowania do y, y, milenium, kiedy z, y, było odnowienie ślubów jasnogórskich. Y, to wszystko też przecież nie było na podstawie żadnych badań socjologicznych wykonywane, ale o jeszcze jednej rzeczy. O jeszcze jednej rzeczy chcę tu powiedzieć. Ta diagnoza ojca Woronieckiego była diagnozą nie tylko kapłana, prawda pewnego duszpasterza, który ze swoich doświadczeń duszpasterskich czerpał, ale była również diagnozą znakomitego filozofa. I to jest niesłychanie ważne, ponieważ ojciec Woroniecki w bardzo systematyczny sposób, jak zaraz spróbuję pokazać, szukał najgłębszych przyczyn takiego, a nie innego stanu rzeczy. Zastanawiał się, skąd wynika ten stan polskiego katolicyzmu, który, który uważał, i to zaraz o tym opowiemy, za niezbyt zadowalający. I szukał, Przyczyn filozoficznych, szukał przyczyn, jakby określając istotę rzeczy. I teraz, jaka była przede wszystkim ocena narodu polskiego, która była punktem wyjścia do, do tej diagnozy? W katolickiej etyce wychowawczej to jest takie dzieło, które było swego rodzaju z sumą dokonań ojca Woroniewskiego, tak chyba mogę powiedzieć. To było jego sztandarowe dzieło, które również ma swoją ponadczasową wartość, bo ono jest po prostu podręcznikiem zarówno etyki, jak i wychowania. Znakomitym podręcznikiem. Jeżeli się je czyta, to uderza Jasność jego myśli, niezwykła jasność, a zarazem przenikliwość, ale jasność wyrażająca się również w języku, w formie relacjonowania tego wszystkiego, co on pisze. Ale to już taka dygresja na temat katolickiej etyki wychowawczej czym ona jest? Myślę, że wielu z Państwa, skoro są Państwo obecni tutaj na na konferencji poświęconej e, Ojcu Woroniewskiemu zna doskonale tę książkę. No ale w tej książce właśnie znajdujemy między innymi e, rozważania na temat ludzkich temperamentów i tego, jak ten temperament e, ma się do rozwoju człowieka, do jego duchowości, e, do e, funkcjonowania człowieka w społeczeństwie, do jego wyborów etycznych itd. E, Ojciec Woleński w Katolickiej Etyce Wychowawczej przytacza taką bardzo klasyczną naukę o temperamentach. Podaje te cztery, prawda, znane jeszcze ze starożytności, ze starożytności, typy temperamentów, że to są sangwinik, choleryk, melancholik i flegmatyk. I pisze. Stawia taką diagnozę, że Polacy są w większości sangwinikami. Pisze tak: cytat. Mamy wszystkie dobre cechy tego temperamentu, ale mamy i złe, zdolni, mili, uprzejmi, łatwo naginający się do najcięższych warunków i nie tracący ducha w najgorszych opałach, usłużni, gościnni, rzutcy. Jesteśmy z drugiej strony lekkomyślni, bardzo różni, niesłowni, nieprawdomówni, zmienni nie wytrwali. W katolickiej etyce wychowawczej, zresztą we wszystkich dziełach Woronieckiego jest dużo cytatów z literatury, a zwłaszcza lubił cytować Sienkiewicza. I tutaj też cytuję Sienkiewicza. Sienkiewicz w powieści Bez dogmatu pisze o Polakach w ten sposób. Nie znam drugiego zakątka na ziemi, w którym by tylu ludzi Marnowało tak wybitne zdolności, w którym by ci nawet, którzy coś dają, dawali tak mało, tak niesłychanie mało w stosunku do tego, co im Bóg dał. Kiedy to y, się czyta, to przypomina się y, z jednej strony y, zagłoba z zakończenia potopu, i y, y, tutaj, no. Pozwolę sobie też to zacytować. Niech gdy ciężkie czasy nadejdą, wspomną na nas i nie desperują nigdy, bacząc na to, że nie masz takowych terminów, z których by się viribus unitis przy boskich auxiliach podnieść nie można. No i to rzeczywiście jest właśnie taka trochę z jednej strony jedna strona tego charakteru narodowego Polaków, który również. Wolonecki opisywał, a z drugiej, ta opisana przez Norwida, jestem z narodu, w którym od lat blisko stu każda książka wychodzi za późno, a każdy czyn za wcześnie. To jedno poprawiwszy, można zbawić naród. Jesteśmy żadnym społeczeństwem, jesteśmy wielkim sztandarem narodowym. Ale to wszystko było to wszystko stanowi takie akcydentalia. To jeszcze nie jest istota tego, tej diagnozy Woronieckiego. Co jest istotą? Istotą jest, i tutaj Woroniecki cytował również Brzozowskiego, Stanisława Brzozowskiego, socjalistę, można powiedzieć marksistę też, no, w każdym razie człowieka, którego nie można podawać za wzór katolicyzmu ale Brzozowski mówi o tym, że nasz polski katolicyzm i tutaj cytat w cytacie, tak? bo, bo to jest cytowany przez Woronieckiego Brzozowski, że nasz polski katolicyzm nie jest katolicyzmem doktorów. Nie ułożyły się w sposób tak straszliwie demoralizujący jak u nas. Nie wątpię, że pośród naszego duchowieństwa mogą istnieć jednostki o wybitnej wiedzy teologicznej. To pewne jednak, że w życiu umysłowym oświeconych laików katolicyzm nie odgrywa niemal żadnej roli. Jeszcze odwołując się do Sienkiewicza, Waroniecki cytuje z bez, bez dogmatu takie sformułowanie o pewnej mgle, która spowija polski umysł. I to wszystko prowadzi Woronieckiego do sformułowania, że jedną z podstawowych wad polskiego katolicyzmu jest fideizm. Słowo fideizm pochodzi od łacińskiego słowa fides, wiara. Pogląd ten, mówiąc najprościej, głosi po prostu prymat wiary nad poznaniem rozumowym. Czyli zwolennik takiej postawy powie, że poznanie religijne, prawda, poznanie rzeczywistości za pomocą objawienia Bożego, za pomocą czy pisma świętego, czy, czy nauczania kościoła, powinno nie tylko wyprzedzać, ale nawet obalać poznanie rozumowe. Tak? Czyli jeśli dojdziemy do jakiejś sprzeczności, to. To, co jest w objawieniu, y, y, powinno obalić to, co y, y, poznaliśmy naszym rozumem, nie wiem, zmysłami, wywnioskowaliśmy za pomocą zasad rozumowania. Y, y, fideizm za, y, zatem przyjmuje istnienie takich prawd, które są zupełnie niedostępne naszemu poznaniu y, rozumowemu, i jest właściwie zaprzeczeniem znaczenia rozumu i intelektu. Jest wprost antyracjonalizmem czy antyintelektualizmem. Skąd on się bierze? No, Woronecki to tłumaczy, zresztą ojciec Jacek ma zwyczaj, który osobiście bardzo lubię, że wyjaśniając rozmaite zjawiska społeczne i filozoficzne, on lubi pokazywać tło historyczne rozwoju takiej idei. I również w sprawie fideizmu. Można u niego znaleźć wykład, skąd się ten fideizm wziął. No, zachęcam tutaj też do, do prześledzenia tego już u autora. Nie, nie będę tego może szczegółowo referował, żeby też nie przekraczać czasu, ale powiedzmy sobie, że jest to, że fideizm jest reakcją. Na racjonalizm oświecenia. tak? Jeżeli ludzie początku XIX wieku widzieli rzeczy straszne, które przyniosła rewolucja francuska i następujące po niej wojny napoleońskie, było to straszliwe spustoszenie Europy, to reakcją na to musiało być no, zaprzeczenie. Tych idei, zaprzeczenie tego, tego prądu umysłowego, który do tego doprowadził. A tym prądem był racjonalizm, czyli uwielbienie rozumu, któremu rewolucjoniści francuscy budowali nawet świątynie. Ten nastrój fideizmu utrzymywał się w Europie dosyć długo aż do właściwie przez większość wieku XIX do tego stopnia, że interweniowała stolica apostolska i Pius IX zdecydował się nauczyć na uczynienie tej sprawy przedmiotem obrad Soboru. To był pierwszy Sobor Watykański. I tutaj ojciec Jacek Woreniecki wyjaśnia, dlaczego fideizm przetrwał do czasów międzywojennych, który o tym pisze. Przetrwał w Polsce. No, on Mówi tak, że społeczeństwo polskie w pierwszej połowie XIX wieku było bardzo otwarte na wpływy zachodnie, bo to były najpierw czasy napoleońskie, gdzie idee francuskie przyszły do nas po prostu z armią napoleońską, a potem to były czasy wielkiej emigracji. Emigracji, która była zarówno po wojnach, która dokonała się zarówno po wojnach napoleońskich, jak i po powstaniu listopadowym. I dzięki kontaktowi rozmaitemu tej emigracji społeczeństwem, ze społeczeństwem, które tu na terenach zaborów żyło, te prądy umysłowe, które były wtedy na zachodzie, przenikały do Polski, ale sytuacja zmieniła się w drugiej połowie XIX wieku. A zwłaszcza zmieniła się po powstaniu styczniowym. Po powstaniu styczniowym, ze względu na działania zaborców, które miały uniemożliwić Polakom powtórzenie jakiejkolwiek rewolucji, zostały kontakty z emigracją dosyć skutecznie odcięte. Była nawet cenzura korespondencji i podobne rzeczy. I w związku z tym. Ten prąd umysłowy, który został wywołany z Soborem Watykańskim I, gdzie rzeczywiście porządnie zdefiniowano stosunek wiary do rozumu, już do Polski nie doszedł. To odrodzenie, które było właśnie zdrową, które pokazało tę zdrową równowagę pomiędzy wiarą i rozumem, czyli że katolicyzm jest tak naprawdę używaniem rozumu oświeconego wiarą, to to już do Polski nie doszło. Jest u ojca Woronieckiego też ciekawe spostrzeżenie na ten temat. On uważa, że modernizm, potem prąd, a właściwie cały zespół poglądów, tak? modernizm był całym zespołem poglądów potępionym przez Piusa X na początku XX wieku, to jest w jakimś sensie odrodzenie się w zachodnim katolicyzmie prądów fideistycznych, ale nie, też z braku czasu nie będziemy tutaj tego uzasadniać. Fideizm w Polsce został bardzo mocno wzmocniony przez silnie oddziaływujący romantyzm. Manifestem fideizmu, i tak to nazywa Woroniecki, że manifestem fideizmu jest wiersz Mickiewicza, które starsze pokolenie zna doskonale ze szkół. Yy, wielu z nas się uczyło tego wiersza na pamięć. Prawda to jest ten słuchaj dzieweczko, krzyknie wśród zgiełku starzec i na lud zawoła, ufajcie memu oku i szkiełku, nic tu nie widzę dokoła. Dziewczyna czuje, odpowiadam skromnie, a gawiedź wierzy głęboko. Czucie i wiara silniej mówi do mnie niż mędrca szkiełko i oko. Martwe znasz prawdy nieznane dla ludu. Widzisz świat w proszku, w każdej gwiazd i skierce. Nie znasz prawd żywych, nie obaczysz cudu. Miej serce i patrzaj w serce. Trzeba dodać, że Woroniecki daleki jest od tego, żeby całą spuściznę romantyzmu i sentymentalizmu, o którym za chwilę będziemy mówić, wyrzucać do kosza, jak to chcą czynić Niektórzy współcześni reformatorzy. On uważa, że należy ją znać, ale należy umieć patrzeć na nią krytycznie. Jednak rozprawiając się z fideizmem, ojciec Woloniecki chce go wykorzenić. Chce go wykorzenić, bo fideizm, i to jest cytat. Fideizm zabija jeden z najpotężniejszych czynników tego, co nazywamy sensus catholicus. Pozbawia go bowiem tej mocnej, rozumnej podstawy, bez której jest on skazany na kierowanie się subiektywnym, widzi misie każdej jednostki. Koniec cytatu. Jeszcze jedna ciekawa rzecz. Woroniecki widzi w fideizmie pewien egoizm. Dlaczego egoizm? Bo fideista może aktem woli prawda, swoją wiarę pielęgnować, umacniać i tak dalej, mówiąc sobie: Ja wierzę i to mi wystarczy, tak, ja żadnego uzasadnienia nie potrzebuję, bo to jest moja wiara, ona jest silna i będzie coraz silniejsza. Natomiast fideista nie potrafi pomóc drugiemu w tej wierze, ponieważ fideizm, czy Taki akt wiary, on jest nieprzekazywalny subiektywnie, intersubiektywnie, przepraszam. Nie, czyli nie można go przekazać drugiemu człowiekowi. On może być tylko w jednym człowieku. Natomiast to, co jest przekazywalne pomiędzy ludźmi, to jest właśnie pewna argumentacja, pewne zrozumienie wyrażane za pomocą języka, wyrażane za pomocą rozmowy. I dlatego fideizm jest społeczny, jest egoistyczny. Drugi prąd, któremu ojciec Zworoniecki wypowiada wojnę w polskiej religijności, to sentymentalizm. Trzeba powiedzieć, że fideizm i sentymentalizm w jakiś sposób się ze sobą zazębiają. One mają jakąś część wspólną, to nie są takie zupełnie osobne rzeczy. Ale trzeba tutaj parę rzeczy podkreślić, takich właśnie typowych dla, sentyment, dla sentymentalizmu, bo Fideis jest antyracjonalizmem, sentymentalizm też w jakimś sensie jest antyracjonalizmem, ale z sentymentalizmem chyba Woroniecki wojuje najsilniej. Przede wszystkim przypomina jedną rzecz, że według klasycznej doktryny katolickiej istnieją dwie główne władze duszy ludzkiej, rozum i wola. Natomiast niemieccy filozofowie na przełomie XVIII i XIX wieku, on tutaj wspomina Johannesa Tetensa i Johanna Georga Sulcera. Sulcer to był e, akurat e, szwajcarski teoretyk nie tylko filozofii, ale muzyki, również i, i sztuki. E, i, I tutaj ten sentymentalizm został na takim dosyć subtelnie, subtelnym e, poziomie wyartykułowany, bo on właśnie e, pokazywał, jak bardzo sztuka i muzyka mogą budzić uczucia, e, jego zdaniem, uczucia szlachetne. I tutaj się pojawił właśnie, obydwaj mieli wpływ, ci wymienieni, Tetens i Sulcer, mieli wpływ na Kanta. Kant uważał Tetensa za autorytet w dziedzinie psychologii. Sulcera również Kant wielokrotnie cytował. I pisze Woreniecki, że choć racjonalizm nie zanika zupełnie, a nawet odradza się w postaci pozytywizmu, to tonem podstawowym XIX stulecia staje się przede wszystkim sentymentalizm, który, i to jest ciekawe zdanie, opanowuje wszystkie dziedziny życia duchowego. Woryniecki pisze, że w całym XIX wieku nie powstał ani. Może trochę przesadza, ale pisze, że w całym XIX wieku nie powstał ani jeden wybitny teologiczny umysł. Nie było takich jego zdań. I teraz, żeby zauważyć, jak ten trend podskórnie, trend sentymentalny, podskórnie się rozprzestrzenia, Woronycki zauważa, a raczej przestrzega, że we współczesnym postrzeganiu zjawiska religijnego w ogóle wszystko jest uczuciem. Ja używam tego starego terminu uczucie. Dzisiaj on w ogóle jest niemodny, mało kto go używa. Dzisiaj wszyscy mówią emocja. Emo, emocje. A to jest to samo to jest inne określenie na to samo zjawisko. Natomiast, właśnie jeżeli akt religijny jest emocją, jest uczuciem, to to przenika do języka do opisu życia religijnego. używamy y, słów i zwrotów, które sugerują, że mamy do czynienia z uczuciami, z emocjami. Y, ciekawa rzecz. Zobaczcie, co jest napisane w ustawie, y, tam, gdzie jest mowa o pewnej ochronie rzeczywistości religijnej. Tam jest napisane obraza uczuć religijnych, uczuć. To jest właśnie echo tego, tego prądu, że wszystko, właściwie wszystko, co jest religijne, jest uczuciem. Tak? Co jest dla Woronieckiego jakimś, jakimś kuriozum, jakimś yy, w ogóle czymś, co należy zwalczyć. Yy, religijność nie polega na uczuciu. Owszem, uczucia mają w religijności swoje miejsce, ponieważ on mówi, że uczucia trzeba wy, wychowywać, ale to właśnie rozum i wola są od tego, żeby uczucia wychowywać. No i teraz to jest rzecz, której, która w dzisiejszym dyskursie w ogóle jest pomijana: wychowywanie uczuć, natomiast żyjemy w epoce, tak, tej audiowizualnej epoce, gdzie możliwości wychowywania uczuć, i to zarówno w, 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 w pożądaną stronę, jak i w niepożądaną są ogromne. Bo Yy, oczywiście cała ta yy, yy, rzeczywistość internetowo yy, audio audi, audialna, audiowizualna, tak to wszystko oddziaływuje przede wszystkim na uczucia, a jeżeli my o tym w ogóle nie mówimy, to yy, wytrącamy człowiekowi z ręki yy, yy, możliwość jakąkolwiek kształtowania tego wewnętrznie. No i tu trzeba zrobić dygresję, żeby, żeby pojąć dobrze, zrozumieć walkę Worynieckiego z sentymentalizmem, to trzeba jeszcze raz przypomnieć tę, tę, tę tą mistyczną koncepcję. Była tutaj mowa o tym już, że o papieżu Leonie XIII, który kazał przywrócić świętego naukę świętego Tomasza w seminariach duchownych i tak No i właśnie E, właśnie do tego się odwołuje ojciec Jacek e, e, chcąc e, poradzić sobie z sentymentalizmem. W jaki sposób sobie z tym radzić? No i tu e, zacytuję. Nie przez wysuwanie na pierwszy. E, przepraszam, odwrotnie. Mamy sobie radzić z sentymentalizmem, i tu cytuję. Przez wysuwanie na pierwszy plan naszego życia moralnego woli przez zrozumienie centralnej roli jaką ma ona w nim do odegrania i przez ześrodkowanie około niej wszystkich wysiłków wychowawczych i samowychowawczych ma się rozumieć, że takie wysunięcie woli w niczym nie osłabi naczelnej roli rozumu któremu wola zawsze zostaje podporządkowana, ale uwydatni te funkcje naszej psychiki, które tylko do woli mogą być sprowadzone i których żaden inny czynnik, nawet rozum, nie jest w stanie wypełnić. Dopiero głębokie zrozumienie tej roli, jaką wola ma odgrywać w naszym życiu i porównanie jej z funkcjonowaniem uczuć, pozwala nam jasno zrozumieć, na czym polega szkodliwość sentymentalizmu. Koniec cytatu. Jest takie, i tutaj znowu zrobię pewną dygresję, jest taka w książce Jana Pawła II rzecz, która może pomóc przy przedstawianiu tego współczesnemu człowiekowi, który jakby zupełnie odwykł od tego klasycznego myślenia i który nie, nie umie już nawet zrozumieć, co to jest ta wola. Więc Jan Paweł II w książce Osoba i czyno, ile dobrze pamiętam, kiedy mówi o miłości, to używa takiego sformułowania, które uważam za kapitalne. Ono, ono właściwie to jest taki bomb, ale który świetnie oddaje tę różnice pomiędzy wolą a uczuciem czy emocją. Mianowicie Jan Paweł II mówi, że to się tym różni, czym się różni chcę od chce mi się. Tak? Chcę to jest wola, a chce mi się to jest uczucie. I teraz yy, Jan Paweł II tutaj i Woroniecki tak samo, mówi, że, na, że miłość, która jest centrum życia chrześcijańskiego, musi być na tym poziomie chcę, a nie na tym poziomie chce mi się. To chce mi się jedynie musi być wychowane tak, żeby służyło temu chcę. Jakie są owoce sentymentalizmu zdaniem Woronieckiego? Tych owoców jest wymieniać cztery: subiektywizm, egoizm, bierność i indywidualizm. A jakie są owoce woli jego zdaniem? Obiektywizm, miłość i zdolność działania z innymi. I tu jest trzecia jakby wada polskiego katolicyzmu, który które on pokazuje, to jest, to jest indywidualizm. Nie będę już tego szerzej omawiał, bo już widzę, że, że muszę kończyć. Powiem na zakończenie tylko jedną rzecz, że warto się zastanowić na tym tle, co Wroniecki mówi o fideizmie, sentymentalizmie i indywidualizmie. Czy żądanie, na przykład katechezy przeżyciowej, które wciąż się pojawia i wciąż nam wraca, czy to, czy w ten sposób nie, dajemy, nie oddajemy właśnie pola temu, co Woroniecki nam pokazywał, jako, jako coś, co powinniśmy zwalczać, coś, co powinniśmy wykorzenić z, na, z naszego życia religijnego. Nie tyle, że wykorzenić w ogóle uczucie, bo nie o to chodzi, ale żeby wykorzenić ten. To odwrócenie, prawda? To, to przestawienie akcentów. Powinniśmy zawsze właśnie pozostawić, na zawsze pozostawić tę hierarchię w człowieku. Rozum, któremu jest podporządkowana wola i, który, i rozum, który wraz z wolą wychowuje uczucia. Dziękuję bardzo.